Trzeba przerwać jej wyprawę na wysypisko. Skąd w ogóle bierze na takie przebieranki?
Pieniądze!
Masakra.
Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask.
Zobacz, co znalazłam!
Co tam masz?
Wiedziałeś, że to...
Alkohol.
Piwo to nie alkohol!
Goń się!
Byłem pijany, ale czad!
Kurwa, jak ja przecież prowadziłem.
Panie Dorman, pańska córka była... Uzi, zadaniem domowym była rozprawka o kupowaniu cebuli.
Siadaj! Pała!
Mogę pana zastrzelić.
Według klucza
Grożenie z broni palnej.
był wart jedynie 2 punkty.
Ta faza na mordowanie ma to po tatusiu.
Gdzie twoi starzy?
Dimitri, ty sobie lepiej już rezerwuj miejsce w łagrze, suka blać!
Weź, to był żart, laska.
Mam kaca.
Kto mi to wgrał?
A few moments later.
Wy tak często macie?
Haha, nie, niepokoi mnie to. I jeszcze trochę przeraża tak ciutek.
Hej, Zi! A to co?
Hej,
Jakieś graffiti.
Ach, pewnie znowu pierwszaki bazgrzą.
Uwierzytelniacz? Uwierzytelniacz? Uwierzytelniacz?